Witajcie kochani! Lubicie kawę? Większość osób ma to w swoich codziennych rytuałach, że pije przynajmniej jedną kawę. A co z fusami? Myślę, że większość tych fusów może lądować w śmietniku. I to jest błąd, dlatego że fusy po kawie to jest bogactwo różnych składników, które możemy dostarczyć do gleby, by czerpane były przez nasze rośliny, czy to rośliny w domu, czy to rośliny w ogródku. Jeśli chodzi o wykorzystanie fusów wiosną, latem czy jesienią w ogrodzie, to sporo ogrodników podsypuje gdzieniegdzie pod rośliny właśnie te przeparzone fusy z kawy, ale jak wykorzystać fusy po kawie zimą? Zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. Fusy po kawie są również bardzo dobrą odżywką dla roślin doniczkowych i możemy je wykorzystywać zimą. Możemy zarówno troszeczkę fusów po kawie wmieszać do gleby albo wybrać troszeczkę gleby, czy wziąć troszkę świeżej gleby, wmieszać garść fusów po kawie i rozsypać taką glebę z fusami na powierzchni doniczki. Nie tylko to jest bogactwo azotu, potasu czy fosforu i różnych innych mikroelementów dla rośliny, ale również wysuszone fusy po kawie bardzo dobrze chłoną i utrzymują wilgoć. W związku z tym też możemy ograniczać podlewanie roślin. Taki zabieg odżywczy zimą należy wykonać raz, ewentualnie dwa razy, maksymalnie raz na miesiąc. Ale nie tylko możemy wykorzystać fusy po kawie. Tu jeszcze może wspomnę, że jeżeli byśmy wykorzystali fusy takie, powiedzmy zmieloną kawę, nieprzeparzoną, to to nie będzie dobre dla naszych roślin, ponieważ taka kawa zmielona jest kwaśna. Natomiast proces parzenia usuwa tę kwasotę i możemy bezpiecznie wykorzystywać przeparzone fusy po kawie dla roślin. Nie tylko zresztą fusy po kawie, ale właśnie taka woda, która wylatuje z ekspresu do kawy podczas czyszczenia, jest bardzo dobrym nawozem i możemy tym podlewać kwiaty doniczkowe. I możemy też, gdy robimy kawę, to już zależy od konkretnego ekspresu, Przepuścić bez dodatku kawy wodę przez ekspres i wtedy powstanie nam taka herbatka kawowa, herbatka nawozowa i możemy tym podlewać rośliny doniczkowe. Jeżeli nie mamy ekspresu do kawy lub też takiej funkcji, to można po prostu wziąć 1/4 szklanki przeparzonych fusów kawy, zalać to wodą, odstawić na 24 godziny i potem delikatnie podlewać powierzchnię gleby. Jakie kwiaty uwielbiają właśnie tego typu podlewanie? No to na przykład są chociażby kaktusy bożonarodzeniowe, te świąteczne, których teraz w domach jest bardzo dużo. Paprocie, fikusy. Większość kwiatów doniczkowych będzie wdzięczna za takie zimowe podlanie i nawożenie. Oprócz rozmarynu, jeżeli byśmy go mieli w domu, czy na przykład lawendy. Ale chyba nie są to rośliny doniczkowe, które przetrzymujemy w domu. Drugi sposób wykorzystania fusów po kawie to jest wykorzystanie ich jako dezodorant. Dezodorant taki kuchenny czy łazienkowy, dlatego że fusy po kawie bardzo dobrze pochłaniają zapachy, ale i też chłoną wilgoć. I wystarczy w takiej małej miseczce albo słoiczku, oczywiście odkrytym, do takiego pojemniczka odkrytego nasypać, no, powiedzmy 2 łyżki kawy i tam, gdzie zwykle panują jakieś nieprzyjemne zapachy, te miseczki postawić. A takimi miejscami może być chociażby lodówka albo łazienka. Czyli będzie to dezodorant lodówkowy i dezodorant łazienkowy. Najpierw lodówkowy. Nieraz też z odpływów w łazience tak nieprzyjemnie pachnie, więc można taki dezodorant odpływowy, przeciwzapachowy umieścić w łazience, w toalecie, w kilku miejscach, w zależności od tego, jakiej ilości tego nieprzyjemnego zapachu chcemy się pozbyć. Trzecie zastosowanie fusów po kawie to jest wykorzystanie ich na powierzchniach, które zimą są śliskie. Dzięki ziarnistej konsystencji kawy, nie mówimy o całych ziarnach, tylko o pomielonej, my akurat mamy kawę dosyć grubo pomieloną, nie będziemy ślizgać się po powierzchniach. My tutaj co prawda rozłożyliśmy takie Kawałki gumy, takie wycieraczki gumowe. Natomiast te schody są bardzo, bardzo śliskie i można je posypać również kawą. Natomiast azot, który jest zawarty w kawie, powoduje, że jeżeli byłaby tu jakaś warstwa lodu, to też ona będzie szybciej topnieć. Natomiast głównym zastosowaniem tych fusów po kawie jest to, żebyśmy się nie ślizgali. Ale musi być tego sporo wysypanego, oczywiście. Czwarty sposób wykorzystania fusów po kawie zimą to jest magazynowanie ich właśnie do wiosny, lata czy do jesieni. I takim dużym wyzwaniem magazynowania fusów po kawie jest to, żeby one nie pleśniały. Gdybyśmy w takim na przykład wiadereczku codziennie dosypując troszeczkę fusów po kawie, po prostu je zamykali, albo nawet taką grubszą warstwę zostawili niewysuszonych fusów, to po prostu za chwileczkę pojawi się nam pleśń. Więc trzeba te fusy wysuszyć i zimą można to robić na przykład na kaloryferze. Albo można zbierać fusy po kawie do woreczka, na przykład do woreczka strunowego i przechowywać w zamrażarce. Nic się im nie stanie, a większa ilość fusów po kawie jesienią, przepraszam, wiosną, będzie naprawdę jak znalazł. Tak więc, kochani, nie marnujmy tych zasobów, które możemy wykorzystać. Ta szklanka czy kubek porannej czy popołudniowej kawy jest bardzo pyszny, ale to, co zostaje po tej kawie, ma mnóstwo wartości i możemy wykorzystać to zarówno w domu, jak i w ogrodzie. Więc warto zaopatrzyć się w takiej różnej wielkości wiadereczka. O tych wiadereczkach już wiele razy mówiliśmy w naszych nagraniach i gromadzić te skarby, których tak bardzo będziemy potrzebować również wiosną. Jeśli lubicie nasze nagrania, możecie udzielić nam wsparcia. Jesteśmy w programie wspierania artystów i twórców na YouTubie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest kliknięcie przycisku WESPRZYJ lub Wsparcie. Wtedy zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie w filmie informujemy o tym, na co to wsparcie przeznaczymy oraz jakie są możliwości wspierania. Drugi sposób to jest postawienie nam wirtualnej kawy. Bardzo dziękujemy Wam za Wasze wsparcie i za to, że z nami jesteście.